Witajcie. Dzisiaj w programie porozmawiamy z Maciejem, który uprawia le parkour. Jest to nowa dyscyplina sportowa wywodząca się z Francji. Od kiedy uprawia ten sport? Tego wszystkiego dowiemy się. Oglądajcie do końca nasz program. Witaj, Macieju.
Siema.
To ty jesteś le parkourowcem miastowym tutaj?
To ja.
To ty.
Tak.
Opowiedz nam, jak, co skłoniło cię do uprawiania tego niezwykłego sportu?
Parkour to, to jest styl na życie. To jest całe moje przeznaczenie. Z ziomami.
No, ile już trenujesz le parkour?
Trzy dni.
Trzy dni trenujesz? O, to spore! Dużo się przez ten czas nauczyłeś?
No, umiem.
To pokażesz później.
Tak, umiem.
Pokażesz później, tak.
Później wam pokażę, co potrafię.
Wszystkie triki będą ładnie zmapowane i wszystko ok będzie wtedy.
Tak? Tak.
Yy, z kim trenujesz?
E, właśnie, jeśli jest taka okazja, chciałem pozdrowić kolegów.
Pozdrawiam.
E, pozdrawiam Schmidta i pozdrawiam drugiego Schmidta. I dla was, dla was ziomy, pokażę prawdziwy le parkour.
Zry dla Schmidtów parkourowców. Yo!